Okres obostrzeń czasu pandemii koronawirusa powoli zostaje łagodzony. Daje nam to ponownie możliwość przeprowadzania wywiadu w przestrzeni publicznej z panią Teresą Zembik, radną Sejmiku Województwa Dolnośląskiego. Spotkaliśmy ją na lubańskim targowisku podczas wspólnej akcji promującej kandydaturę Andrzeja Dudy na prezydenta R P. Akcja ulotkowa była pretekstem do kontaktu pani radnej z mieszkańcami jej okręgu wyborczego. Jak widać na materiale filmowym, radna Teresa Zembik jest osobą bardzo rozpoznawalną, doskonale radzącą sobie w kontaktach bezpośrednich z mieszkańcami Lubania. Rozdawanie ulotek niejednokrotnie było pretekstem do dłuższych rozmów z mieszkańcami na tematy związane z regionem.
Dzień dobry, proszę Państwa. Korzystając z okazji, chciałabym przekazać Państwu kilka istotnych informacji ważnych dla naszego regionu. Samorząd Województwa Dolnośląskiego przyznał dotacje w ramach konkursu Odnowa Dolnośląskiej Wsi i wymienię kilka gmin z naszej najbliższej okolicy, które otrzymały wsparcie finansowe na różne cele. Gmina Siekierczyn na modernizację boiska w Nowej Karczmie otrzymała wsparcie w wysokości dziewiętnaście tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden złotych. Gmina Wiejska Lubań na budowę placu fitness w Radogoszczy trzydzieści tysięcy. Lubomierz remont dachu świetlicy wiejskiej w Popielówku trzydzieści tysięcy. Sołectwo Grabiszyce dwadzieścia siedem tysięcy siedemset pięćdziesiąt jeden z przeznaczeniem na miejsce spotkań, tak zwane wiejskie piknikowanie. Pieńsk budowa obiektu małej architektury, placu zabaw dla dzieci w Dłużynie Dolnej trzydzieści tysięcy. W związku z pandemią koronawirusa gminy borykają się z mniejszymi wpływami do budżetu. W związku z tym pan Andrzej Duda, nasz prezydent, postanowił zrealizować projekt podobny do tarczy antykryzysowej dla przedsiębiorców, tarczę antykryzysową dla samorządów. I tak jeden milion dwieście cztery tysiące dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć złotych, o tyle może aplikować gmina miejska Lubań już na początku sierpnia w ramach właśnie tej tarczy. Jeżeli chodzi o przeznaczenie tych pieniążków, są to pieniążki, które powinny być zrealizowane i, i które mają służyć dla społeczności lokalnej, czyli na szkoły, przedszkola, drogi, żłobki, wodociągi, kanalizację, szpitale, domy pomocy społecznej, chodniki, więc mają służyć nam wszystkim. Przyznane środki można również wykorzystać jako wkład własny gminy na, na większe przedsięwzięcia.
Oczywiście nie są to tylko i wyłącznie środki dla gminy, również skorzystają tutaj lokalni przedsiębiorcy i pracownicy tych przedsiębiorstw, ponieważ będą wykonywać te zadania. Mam też bardzo dobre wiadomości dla naszych sąsiadów, dla powiatu zgorzeleckiego. Jak wszyscy wiemy, jest nowy budynek wybudowany przy szpitalu w Zgorzelcu, oddział onkologiczny, który do tej pory borykał się z pieniążkami, które są potrzebne do funkcjonowania. W tej chwili pani Marzena Machałek, będąc w Zgorzelcu, powiedziała, że prawie jest już pewne, że ten oddział otrzyma środki z N F Z-u na funkcjonowanie. Byłoby bardzo dobrze, ponieważ wszyscy na to czekamy, żeby nasi chorzy na raka nie musieli jeździć do dużych ośrodków, tylko tutaj na miejscu korzystali z bardzo nowoczesnego, dobrze wyposażonego ośrodka radioterapii. Również dobre informacje są dla zgorzeleckiego sanepidu. Dochodziły do nas słuchy, że laboratorium z tego, tego sanepidu będzie zlikwidowane i wszystkie próbki będą musiały być wożone do e, Złotoryi. Po między innymi mojej interwencji e, ponownie przeanalizowano finanse sanepidu i na dzień dzisiejszy zamknięcie tego, tego laboratorium jest zawieszone, a najprawdopodobniej to laboratorium pozostanie, tak samo jak pozostaną pracownicy. Nie ma możliwości, żeby oni zostali zwolnieni, czyli bardzo dobre informacje. Cieszę się z tego stanu rzeczy. Również wczoraj w ramach programu Mały Strażak czterysta szesnaście jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych z całego regionu otrzymało promesy na zakup wyposażenia i sprzętu ratowniczego. Promesy opiewają na kwotę w wysokości sześciu milionów złotych. Dziękuję Państwu i do usłyszenia.
Warto dodać jeszcze, że z kwoty sześciu milionów złotych dla najbliższego regionu przypadło ponad sto siedemdziesiąt tysięcy złotych. Promesy otrzymały ochotnicze straże pożarne między innymi z Leśnej, Platerówki, Radostowa, Pobiednej czy Henrykowa Lubańskiego.
Mój dziadek miał operację i potrzebował krwi. Pomyślałam, okej, na pewno da się coś załatwić. Ale to nieprawda, krwi nie da się wyprodukować. Żeby była dla dziadka, dla ciebie, dla nas, trzeba ją oddać.
Łączy nas krew, która ratuje życie.